Dziś zagłębimy się w temat unijnej taksonomii, narzędzia, które porządkuje podejście do zrównoważonych inwestycji w Europie. Hej, witajcie na naszym kanale, na którym w jasny i zrozumiały sposób mówimy o ESG. Nazywam się Przemek Oczyp i od lat doradzam firmom, jak wdrażać działania zrównoważonego rozwoju w biznesie. Gotowi? Startujemy! Taksonomia unijna, zwana też zieloną taksonomią lub jak to zostało umieszczone w polskich regulacjach, systematyką. Taksonomia to system klasyfikacji biznesowej firm, którego celem jest obiektywna ocena, na ile dana działalność jest zrównoważona środowiskowo. Została ona wprowadzona w ramach Europejskiego Zielonego Ładu, którym nadrzędnym celem jest neutralność klimatyczna Unii Europejskiej do 2050 roku. Kluczową ideą tego planu jest oddzielenie wzrostu gospodarczego od wykorzystania nieodnawialnych zasobów naturalnych. Oznacza to, że gospodarka będzie się rozwijać jednocześnie zmniejszając swoje oddziaływanie na środowisko. Warto zauważyć, że założenia Europejskiego Zielonego Ładu są wspierane przez szereg programów unijnych systemów finansowania, co oznacza, że spełnienie formalnych wymagań, m.in. w zakresie taksonomii, jest niezbędne, aby otrzymać dofinansowanie. Do głównych źródeł finansowania zielonych inwestycji należy unijny wieloletni plan finansowania na lata 2021-2027, który przewiduje aż 503 miliardy euro na finansowanie działań klimatycznych i środowiskowych. W ramach Zielonego Ładu działa również mechanizm sprawiedliwej transformacji, który ma na celu wspieranie regionów i przedsiębiorców najbardziej dotkniętych przejściem na zieloną stronę mocy. Mechanizm ten przewiduje wsparcie w niebagatelnej kwocie minimum 100 miliardów euro. Warto tu wspomnieć też o ponad 100-miliardowym programie Invest EU, który mobilizuje środki na realizację strategicznych projektów, które przyczyniają się do osiągnięcia unijnych celów klimatycznych, społecznych i gospodarczych. Dostęp do środków unijnych, także do KPO, będzie opierać się o taksonomię. Aby otrzymać środki, należy wykazać, że przyczyniają się one do zrównoważonego rozwoju. Taksonomia odgrywa kluczową rolę w realizacji celów zrównoważonego rozwoju, ze szczególnym naciskiem na środowisko i ochronę klimatu. Jak? Wprowadzając coś na kształt jednolitej klasyfikacji zieloności działalności firm. Dzięki temu przedsiębiorstwa mogą mierzyć stopień zrównoważenia swojej działalności, a inwestorzy mogą ocenić, jak bardzo zielone są ich inwestycje. W praktyce oznacza to, że inwestycje muszą spełniać określone kryteria, aby zostać uznane za zrównoważone. Te kryteria obejmują zarówno minimalizowanie negatywnego wpływu na środowisko, jak i przestrzeganie norm dotyczących praw człowieka, praktyk antykorupcyjnych oraz przepisów podatkowych. Na ten moment taksonomia obejmuje kilka branż o największym wpływie na środowisko, potocznie nazywanych branżami taksonomicznymi. Są to m.in. produkcja i dystrybucja energii, transport, przemysł czy budownictwo. Działalności z tych sektorów odpowiadają za generowanie ponad 90% bezpośrednich emisji dwutlenku węgla w Unii Europejskiej. Działalności są wprost określone kodami NACE, które są unijnymi odpowiednikami polskich kodów PKD.
W zasadzie raportując kwestię taksonomii, musimy uzupełnić trzy tabele. Jedną dotyczącą przychodów z działalności, drugą dotyczącą CAPEX-u, czyli nakładów inwestycyjnych i trzecią dotyczącą OPEX-u, czyli nakładów operacyjnych. Natomiast, aby zrobić to poprawnie, musimy przejść przez szerszą analizę. Przy okazji, najnowsze zmiany w taksonomii unijnej dodatkowo rozszerzyły kryteria techniczne dla nowych celów środowiskowych i wprowadziły nowe wzory tabel. Mówiąc o taksonomii, musimy rozróżnić również dwa pojęcia: kwalifikowalność i zgodność z taksonomią. Kwalifikowalność określa, czy dana działalność znajduje się na liście firm taksonomicznych, sprawdzana przez kody PKD. W przypadku przychodów jest to proste. Jeżeli jesteśmy na przykład firmą z branży budownictwa, to nasz kod na pewno znajdziemy w taksonomii i możemy stwierdzić, że jest klasyfikowana do taksonomii. Natomiast czymś innym jest zgodność z taksonomią. Aby ją zweryfikować, należy dokonać szerszej analizy i spełnić kolejne trzy kryteria. Pierwszym z nich jest kryterium istotnego wkładu w cele środowiskowe. Oznacza to, że działalność musi wnosić istotny wkład w realizację co najmniej jednego z celów środowiskowych. Jest sześć głównych celów. Są to łagodzenie zmian klimatu, adaptacja do zmian klimatu, zrównoważone wykorzystanie i ochrona zasobów wodnych i morskich, przejście na gospodarkę obiegu zamkniętego, zapobieganie zanieczyszczeniom i ochrona bioróżnorodności. Zasada jest prosta. Działalność kwalifikuje się jako zrównoważona środowiskowo, jeżeli wnosi istotny wkład w realizację co najmniej jednego z tych celów i nie wyrządza poważnych szkód dla żadnego z pozostałych. Tu nie musimy się szczególnie zastanawiać. Wystarczy, że zajrzymy do regulacji, w ramach których są określone techniczne kryteria kwalifikacji, które wręcz zero-jedynkowo potwierdzają, czy działalność ma wpływ na cele środowiskowe, czy nie ma. Drugim kryterium jest niewyrządzanie znaczących szkód dla pozostałych celów środowiskowych, tzw. DNSH, Do No Significant Harm. Tu również kryteria techniczne kwalifikacji pokazują wprost, jak to zrobić. Trzecim kryterium jest prowadzenie działalności z zachowaniem minimalnych gwarancji społecznych. Wiążą się one z ograniczeniem negatywnego wpływu na prawa człowieka, w tym prawa pracownicze. Wymagają również wprowadzenia procedur zapobiegania korupcji, a także prowadzenia przejrzystej polityki podatkowej. Konsekwencje braku ujawnień mogą się okazać dla firmy bardzo uciążliwe. Jeżeli firma nie ujawnia swojej zgodności z taksonomią, to może być postrzegana jako nietaksonomiczna, czyli prowadząca działania niezrównoważone środowiskowo i nie dążąca do zmian w tym zakresie. Efektem mogą być istotne zastrzeżenia audytora w przypadku audytu raportu ESG, ale także brak zaufania inwestorów oraz ryzyko pogorszenia reputacji firmy.
Jestem przekonany, że przejrzystość w tym zakresie jest kluczowa dla budowania zaufania na rynku finansowym i utrzymywania przewagi rynkowej. Nie trzeba być Einsteinem, aby dostrzec, że taksonomia została zaprojektowana jako narzędzie, które ma pomóc zwiększyć wolumen inwestycji skierowanych na działania ekologiczne. Jest to niezbędne do przejścia Europy na gospodarkę o obiegu zamkniętym, w której surowce są wykorzystywane w sposób bardziej efektywny, a odpady są minimalizowane przez recykling i ponowne wykorzystanie. Komisja Europejska szacuje, że osiągnięcie celów polityki klimatycznej do 2030 roku, czyli redukcji emisji o 55%, wymaga inwestycji w energię odnawialną, efektywności energetyczną na poziomie około 180 miliardów euro rocznie. Europejski Bank Inwestycyjny podaje nawet wyższą wartość, około 270 miliardów euro rocznie. W praktyce oznacza to, że projekty infrastrukturalne niespełniające zasad zrównoważonego rozwoju będą miały trudności z pozyskaniem dofinansowania. Obecnie Europejski Bank Inwestycyjny wycofuje się z finansowania inwestycji, które są sprzeczne z kryteriami taksonomii. Jego śladem podążają banki komercyjne i inni inwestorzy. Taksonomia ma również na celu pobudzenie zielonego inwestowania, dzięki czemu Europa będzie mogła lepiej przygotować się na przyszłe wyzwania związane ze zmianami klimatycznymi. Warto też wspomnieć, że przy okazji taksonomia walczy ze zjawiskiem greenwashingu, czyli ekologicznym pseudomarketingiem, nazwany potocznie ekościemą. Greenwashing polega na tym, że firmy wprowadzają konsumentów i inwestorów w błąd, wykorzystując fragmentaryczne informacje do promowania jako bardziej ekologiczne niż są w rzeczywistości. Dzięki taksonomii firmy muszą dokładnie wyliczyć i ujawnić, w jaki sposób i w jakim stopniu ich działalność jest związana z działalnością zrównoważoną środowiskowo. Taksonomia unijna jest kluczowym narzędziem wspierającym zrównoważone inwestycje i realizację celów Europejskiego Zielonego Ładu. Dzięki niej firmy mogą lepiej ocenić i ujawnić wpływ swojej działalności na środowisko. Więc czas zakasać rękawy i liczyć taksonomię. Cztery rzeczy, które powinniście zapamiętać z dzisiejszego odcinka. Taksonomia jest narzędziem służącym określaniu, która działalność inwestycyjna jest zrównoważona środowiskowo. Wskazuje działalności, które są kwalifikowalne do taksonomii. Powinna wpływać pozytywnie na przynajmniej jeden cel środowiskowy i nie wpływać negatywnie na pozostałe. Działalność powinna spełniać minimalne gwarancje społeczne. To tyle na dziś. Jeśli macie pytania, zostawcie je w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.